Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Minecrafta! Ze mną jest XXX, Wiktor XXX. No.
Dzień dobry.
Ty mnie zawsze, chłopie, denerwujesz, ale dobra, ej pan, wyjebują rzeczy. Wow. No kuźwa, pomyliłem się przyciski.
Ej, kto tutaj wali potki?
Nie wiem, ale ja zbieram. Spowolnienie, siła, odporność i odporność na ogień.
Ej, to fajnie, idziemy na diaksowy. Chodź. Odporność na ogień, jak będzie ktoś miał miecza z fajerką?
Ej, wiesz, że ja zapomniałem czegoś wyłączyć, ale dobra.
Dlaczego?
No chyba się domyśl. Ej, Mr. Lolek ma miecz. I ma... Ej, ma fira.
Ty zobacz, co Tertus robi. Ej, zobacz.
Czekaj, bo... Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Aha, ej, czekaj, no bo ja chcę iść, nie, ale czekam aż mi jeszcze... Ty, on ma tego, skina tego, pingwina.
Pingwina.
Polski pingwin.
On ma chyba premkę.
To jest mój secik, wszystko moje, no. Na odcinku sobie zobaczysz, co ja mam. To jest takie super odjazdowo. Dobra, ej.
A ja mam 32 ryfile.
Pobiję cię. 49 refów i 74 koksy. Ej, koksu 15 jest, czekaj.
Wow. Ty to daj mi tam, no ja weź sobie zostaw jeden stack, a mi daj tam.
Chyba głupi jesteś. Nigdy.
No weź. To chociaż daj 5.
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie, dobra, ja nic nie chcę, za chwilę sklepię kogoś diaksowego i później sklepię drugiego diaksowego.
No, no. Dobra, ja wyszłem, chodź tu ze mną. Trzymaj mnie za rączkę. Kurde, ej, ale mi się myli.
Dobrze.
Myli mi się, wiesz z czym, bo zawsze coś włączałem, nie?
Uważaj, bo Filik cię bije.
No wiem! No fuck, padam, nie!
Już zajebałem go.
Kurde, i ciężko mi. Bo wie...
Poczekaj, muszę cię dodać do tego, do telefonu.
A ja tego nie mam włączonego w ogóle. Nic ja nie mam, wszystko mam powłączane. Bo jeszcze banan mnie zauważy, wiesz. A wiesz co?
Jaki Mister Banan? Szybki banan chyba.
No, ja powiedziałem banan. Ej, kurde, nie! Ej, no Wiktor!
Co?
Pieprz się, to ja! A, koksu 15 mnie zabił. Dobra, ej, nie wiesz co? Nie, czekaj.
Gdzie ty jesteś? A nie widzę się. Zgubiłeś się.
No bo ja padłem przez was, idioci. Dobra, pieprzę to, włączam to. I kto teraz mi podskoczy? Teraz będę was wszystkich na hity. Czekaj, za chwilę cię dodam cię.
Ja już cię dodałem.
A.
O, Gargamel! <laughs>
Dobra, bo mam mało życia.
Uważaj, bo jakiś Filip tam za tobą.
Człowieku, ile mnie ludzi goni! O, ja spieprzam, nie, ej, ja spieprzam. Ej, mięska nie wziąłem, fuck.
Lubię szplacki.
Dobra, chcecie mnie? No to dawaj. O, to tylko ty. Ty chcesz mnie. To nie dostaniesz.
Czaisz, koleś miał full ten... No wiesz... Miał full HP, a ja miałem tylko dwa hapsy i go zjadłem.
O fuck! Nie! To jest durny Minecraft. Durny Minecraft. Minecraft pieprzony. Ej, czekaj, bo ja muszę... O.
A te diaksowi to oni się tylko chowają na spawnie.
No brawo.
<laughs> Bo ja się żelato.
Ej, ej, nie! No. Jeszcze ja rzadko zakładam diaksy, bo tutaj dość często są tego...
Ej, dawaj na koksu, bo koksu jest taki cheater.
No brawo!
Lognął! Jaki lognął?
Ja podczas walki?
Nie, on ma chyba nodusę i może podczas walki nawet logać.
Oż ty w mordę, no dusza to ja też...
Bo jak ktoś ma nodus...
Ja se wrzucę do Minecrafta i zobaczymy, kto będzie lepszy. Mam pobranego.
Bo jak ktoś ma nodusa, to może nawet podczas walki się wylogować.
A, to ty. Ej, już myślałem. Ej, sorry, nie, czekaj, to osłaniaj mnie, a ja cię dodam.
A ja już cię dodałem.
XX pedał XX.
<laughs> Jaki pedał z ciebie. Teraz się sklepie.
No nie bij mnie, bo ja tutaj się opróżniam siebie.
Opróżniasz się. Chyba gówienko z dupy. <laughs>
Nie wiem, czemu ja z tobą nagrywam, nie. Ej, dobra, nie, dobra. Ludzie, mówię to do was. To jest pierwszy i ostatni odcineczek z tym XX... Jak ty tam się zwałeś?
A co?
Nie.
Abstra pedofila?
Jesteś idiotą. Nie, nie, ej, ja z tobą nie będę kręcił. Koniec! Ale kubka. No pa, jaką ładną kubkę zrobiłem.
Gdzie? <laughs> Do wycieraczki.
O. Zrobię normalnie screena. Ej nie, moje gówno znika. Moje gówno znika.
<laughs>
To nie fair, to nie fair. No i tylko spodnie i już padło. Nie ma mojego gówna. I szczerze, to jest za dużo ludzi, dlatego są lagi.
Jo.
Aaaa! Mieszka górnik!
Aaaa!
Idź, idź do kopalni, górniku jeden.
Kurwa.
Pieprzony, pieprz się. O, ej, było mięsko, daj mi mięsko.
Wypierdalaj po ten, po węgel. Ej, dwóch diaksowych wyszło!
Oż ty w mordę jeża.
Koksu wyszedł diaksowy.
Oż ty, ej, Wiktor 7. Aaaa! Uwzięły się na mnie pedałki.
A wiesz, że ja z Wiktorem gadałem i powiedział, że to w ogóle on jest ten, spoko?
Wiktor 7. Przecież ja go mam na Skype'ie.
Ten ma 5 dwójkę!
Nie kapuję się. Co?
On ma 5 dwójkę, mieć 5-2, powinien się znać.
Ja biorę jednego koksa, zżeram i idę tam w tą bitwę. Okej.
Gramy. Ej, chcesz... A jo, ty przecież masz.
Ej, gdzie oni są?
A ja mówiłem, a ty przecież masz ten. Ty! 6 HP ma. Ej, to ja debilu, jaki Wiktor jest ułomny, ty w ogóle ma downa. Normalnie.
No i, a ja go nie mam fałszu, ja dzisiaj z nim rano gadałem, nie? Dobra, ja jestem na koksie, więc ja to... Dobra, już chyba mi minął, bo oni mają takie dobre.
Ej, a ty teraz masz tego teksturpaka z Cayena?
Nie.
A ja teraz, ale fajny.
A to włącz. A ty go masz?
No.
No to ja go włączę.
Ale fajny mieczyk, fajnie mieczyk wygląda.
To jest maczeta, czubku.
To jest mieczyk.
To jest maczeta, sobie zobacz.
Ale u mnie pisze mieczyk żelazny. <laughs>
No tak, ale to jest maczeta.
No i ale to tak wygląda, jakby maczeta.
No bo to wygląda jak maczeta, no ty...
No tak, a to jest tak naprawdę na normalnym teksturpaku mieczyk.
Ej, ty masz 4 HP.
Nie? Bo mam 5. Haha.
No właśnie teraz widzę, nie? Dobra, idę się klepać. Klepać! Bo dzisiaj, w dzisiejszym filmiku mamy klepy.
Ej, pancernik!
Później klepy i później chowany.
No, nie, później idziemy na GTA.
Nie. Nie, GTA nie. Idziemy na chowanego. Ja się lubię chować w gaciach.
Dobra.
O, ej, ktoś ma enchantowany mieczyk. Ten X partner, X, pedał X. Ej, kurde, nie wiem kogo ja biję. A.
Przestań z tymi pedałami. Co ty masz? Sam jesteś pedałem jakimś czy coś?
Ej, no kuźwa. Dzięki, ktoś mnie zabił. Teraz mistrzu, zmieniałem sobie miecz i patrzyłem, czy w ogóle go mam. A.
Terminator!
Terminator, Srator.
Opowieści pedałów.
No chodź tu! Już się piniesz? Dzięki. To ma...
Ej, mam puchar, sam się zabiję.
<laughs>
No, co za menda?
Ej, ile? Ile dostałem? A, 133 chyba.
Wow! U ty, złodzieju! O, dawaj to.
Nie, ej, ty, człowieku, ja dzisiaj zarobiłem chyba 7000. Bo wchodziłem w diaksowych, nie?
A.
I włączyłem diaks...
Pancernik!
Jeszcze raz chcesz zginąć? Chodź!
A ty chcesz zginąć?
Ej, wiesz, że ty chodziłeś u mnie pod ziemią? Nie, ej, no nie, ty mnie wywaliłeś z tego czegoś. To jest nie fair, bo z miecza więcej zadaję. No nie, nie, ej, weź się odwal, bo ja cię też usunę.
Ale dobra, już cię dodałem. A już cię mam.
To jest za to, że ty z miecza czepałeś.
Ty ciupani, ty!
Ej, plecy, plecy, pancernik.
Ajo. What the cwalu?
Co? Chcesz sojusz? To ja ci pokażę, co to kuźwa znaczy sojusz, kuźwa.
Chodź tu, kurwa!
A?
O kuźwa, nie!
Ja...
Jedno HP!
<laughs>
Kto mnie... Pancernik. Myślałem, że już to ty mi... A ty mi biłeś.
Pancernika. Ubijemy szkodnika.
Ej, wiesz, że masz jedno HP?
Ty, ale dobre, nie? Ubijemy pancernika.
O, ej, pomogę ci. Nie męcz się z tym trudem.
Ubijemy szkodnika.
Kuźwa, mam laga chyba. Ty stoisz w jednym miejscu, prawda?
<laughs> Nie.
Czemu ciebie strzelać nie mogę nawet?
<laughs> Ojej.
Sam siebie biję. Ała.
Dobra, chodź, nie bij mnie. Ja już mam 3 HP.
No właśnie widzę. Ej, ten przed spawnem tam daleko, przed spawnem jest ten.
Dawaj na tego Dziureksa.
No właśnie go biję! Ale go wpieprzyłeś do basenu.
Dawaj!
Ja chcę się ugasić.
Ała. Nie, on mi zabrał 200.
Już się... A mi nie wiem, ja nie wiem ile mam. Money!
<laughs> Jaki złodziej pierdol.
Mam prawie 600 tylko. Tylko, pieprzone tylko. Dobra, ej, ja już mam tytuł do tego filmiku.
A ja zbieram, bo ja muszę sobie jeszcze zrobić miecza z fajerką.
Mam tytuł do tego filmiku.
Jak?
Zobaczysz. Ty!
Ale później
Ma 7 HP! Fuck, miał 7 HP.
wyślesz link, później wyślesz link.
Przecież ty to zobaczysz, ja ci powiem po odcinku. A wy, widzowie... O, Wiktor 7, pieprzony. Wy, widzowie, będziecie mogli zobaczyć to, gdzie naciśniecie. Oglądaj. Nie, nie trzeba nic zrobić. No po prostu znajdziecie mój odcinek. Idę na pieprzonego. O, ej, ja idę na koksu 15. Aaaa! Pieprzony 4. O nie, 51 zł. Pieprzony.
Ty, Allegro jakiś.
Co?
Jakiś koleś się nazywał Allegro. Dobra, sklepię go. A nie, to nie było Allegro, to było coś tam, coś tam.
Coś tam, coś tam, to ci zaraz kuźwa pójdzie.
Jakie lagi, ty w ogóle tak cofa, ty w ogóle tak, takie ści...
No wiem, dlatego ja nie przepadam na tym serwerze. Ty, ej, a wiesz, że o 4:00 dzisiaj jest nowa edycja serwera mc4u.pl.
I wbijamy tam?
No, ale to dopiero o 4:00 będzie, nie? Ale to wojny gildii tylko. Ej, a ty jesteś z nami w ekipie, nie?
Co robimy? Ja chcę wojnę gildii, ja chcę się napierdalać, ja chcę seta Pro 4.
My mamy kuźwa ekipa, ty byś przy... Ej, ty jesteś z nami chyba, nie?
No, jestem w ekipie właśnie.
Ej, kuźwa, ej, znasz tego zdzicha, pieprzonego zdzicha, nie?
No, znam tego zjadacz koksa czy jakoś tam.
No. No, tak, no. No to właśnie, o kurde, jest taki temp w każdej rozmowie. Ej, dobra, chłopacy, to dajcie wszyscy jakie osoby, które są w gildii z nami. Ej, są w ekipie. No chodź tu! Ej, ale tam będzie ode mnie spieprza. Chodź, z klaty cię pobiję.
Ty tempa Dzido! Dobra, nie żyjesz.
Dzisiaj gramy na cheatach! Taka... Dobra, nie. Mam nadzieję, że...
Taki wstęp.
Ej, będę się...
O nie, Durex!
Ej, mam nadzieję, że wy nie powiecie tego bananowi, ani banan tego nie obejrzy. Choć chciałbym, żeby banan obejrzał mój filmik.
<laughs> Banan już teraz nie gra. Chyba. W Minecrafta.
Gra. Dzisiaj był filmik jego. Widziałem, oglądałem w Blitz SG na jakimś serwerze.
On ma przecież... On będzie miał 18 lat i gra w Minecrafta. O ja jebie. Ale dobra, szacun, nie?
Wow, a ja zamierzam sobie zrobić nową serię ze gry Star Wars The Force Unleashed 2. Taka nowa gier.
No Wiktor, ty dał, nie? Masz... No co za down jebany.
No zabij! Wiesz, jaki on jest słaby!
On ma ostrość 5, Wiktor! Ja go sklepię i tak mu rozjebie łeb.
Co, skąd ty to wiesz?
No bo tutaj widzisz Royal i można sprawdzić. Jak tam jest Royal miecz i tam możesz tam tylko przesunąć strzałkę na ten mieczyk.
Ale go klepam.
On ma 5 dwójkę, dawaj na Wiktora wszyscy.
Co mnie tu klepie pancernik pieprzony? Zapomniałem włączyć.
Ubijemy pancernika, zrobimy mu lodzika.
Ej, no weź nie śpiewaj takich rzeczy, zaś ci coś powiem, okej?
Dobra.
Powiem ci, ale nie śpiewaj takich rzeczy, nie przeklinaj, nie używaj brzydkiego wulgaryzmu, już, bo to się coś straci.
<laughs> No wiem, wiem. Dobrze. Opsia kość, opsia kość, kurza łapa.
W mordę jeża. Ty, ma 7 HP, pieprzenie. Już żarkowca, bo słyszałem.
Ej, biały sernik. Jeszcze taki jest coś tam, biały sernik, żeby coś tam, no wiesz, żeby nie używa wulgaryzmów, coś tam było.
Mhm.
Biały sernik jakiś.
Dobra, tak żeby nie było nudno, zaśpiewam do was piosenkę.
Tak, żeby nie było nudno, to ja już mam 600k.
A ja nie wiem, ile mam, czekaj. Money!
Ej, co ja gadam, 600k?
300.
600k to 600 tysięcy, nie, 60 złotych.
Dobra, ja dla was coś zaśpiewam.
A dokładnie 60 dolarów.
To będzie taki prezent, ale nie.
To będzie prezent na gwiazdkę albo na zająca.
Ty jesteś pojebany. Niedługo to będzie już na YouTubie, zrobię, będzie całe wszystko zrobione, tylko że to jest trochę roboty. No i...
A ja dlaczego nie napisałeś na czacie, że przywitajcie się z YouTube?
Ej, właśnie, zapomniałem. Dobra, za chwilę, okej? Okay?
No chyba pożegnajcie się z YouTube.
<laughs> Nie, nie, dobra, cicho.
Dobra, tak. To będzie taki początek, jedną zwrotkę do was. Ktoś do mnie napisał. Nie? Jedną zwrotkę. Dobra, to tak. Jesteśmy hardkorami, właśnie budujemy zamek, w naszych głowach zamek. Idzie nam doskonale. Jesteśmy już w połowie, jak podejdziesz, to oberwiesz w głowę. To jest święta prawda, koksa zjem, zajebie cię na śmierć, położę cię. I będziesz prosił o litość mnie, a ja ci powiem, że kurwa nie, że kurwa nie, nie, no.
Fajne to gówno.
A, pierwsze. Dobra, czekaj, napiszę.
Nie no, coś to jest zajebiste, weź to subskrybuj, ta kurwa, lajkuj ta i chuj. Bo inaczej w mordę.
No. <laughs> Nie no, nie, nie, nie. Nie przesadzajmy. Fuck. Jebana.
I polecam, oglądaj ta filmiki, abstrahuję, zajebiste.
Ej, dobra, czekaj, ja muszę zmienić teksturkę, bo to jest, no, to jest zarąbista teksturka, polecam. Tylko że tak trochę, no, tutaj. Opa, ej, nikt nie odpisał. No, co za pizda.
Widzowie, nie obrażaj ta się, ale jestem trochę zwariowany, nie?
To jest idiota.
Tak na co dzień.
Dobra, jeśli chcecie, żebym z tym czymś XX pedał chyba XX, no.
Co gdzieś pedałem, pedale jebany.
Ej, co powiedziałem? Bez wulgaryzmu.
Aha, przepraszam, kurza łapa.
<laughs> Ty jesteś porąbany. Okej.
Prędzej to nie będzie, to będzie komedia.
Ja pierdzielę.
Ale niech się trochę śmieją widzowie. Niech mają trochę rad.
Od śmiechu zdechną, wiesz? No co mi tu Coś tam.
Ty, a wiesz, że ja oglądałem Śmierć na 1000 sposobów i koleś się tak śmiał przez 24 godziny, że zdechł?
No wiem, widziałem to. Ej, Koksu 15 ma 7 HP.
A jak on loga, to w ogóle jest taki logacz.
No wiem, ej, ja wczoraj... No Wiktor 7 pizda mnie zabiła.
Ała, ubił mnie.
Tego, nie? Ej, wczoraj walczyłem z gościem, on mi w czasie bitwy logał, nie? A ja go biję, biję, a on w czasie bitwy loga. No fuck! No kurwa, nie, dobra, idziemy na chowanego pieprzonego.
<laughs> Idziemy na chowanego, ziomuśki!
Tak, czekaj, to, ej. Dobra, i czekaj, tylko padnę raz.
Przepraszam, pomyliło się, nie ziomuśki, tylko ziomeczki.
No, czekaj, a, zaciąłem się. I zdedam, bo...
Chodź ta do nas na chowanego!
No właśnie idę, tylko chcę, żeby mnie zabili, a ja ich...
Ale nie ty, tylko mówię do ziomeczków naszych.
No chodźcie, chodźcie, zapraszamy. I zapraszam na serwer.
Ty, ej, tylko jedna arena, chodź szybko. Trzecia jest tylko.
No człowieku, ale ja chcę zginąć, ja wszystkich zabijam, nie? Ej, no teraz zabijam, bo ciebie nie ma, nie? No, O, dobra, zaraz padnę, czekaj.
<laughs>
Tak, zabijcie mnie, tak, ty mnie zabijesz na pewno. Chodź, ziomeczku.
Dobra, ja już jestem na trzeciej, nie, bo tylko trzecia jest.
O! No człowieku! Dobra, to jest portal, to jest portal.
Spartakus.
Czekaj, mam laga. Uhu! O!
Dobra, 50 sekund zostało.
To czubku, ja pewnie nie zdążę, już prawie jestem. Na trzecią? Ty, tylko ona.
No.
Dobra, o, jestem, jestem.
Zjadłem.
Czekaj, ja coś muszę ciebie wywalić.
O, widzę cię, myszko Miki.
Ła, pocza, pocza, halo.
Po polsku jego nick to jest myszka Miki.
Kurde, ale ty jesteś dobry z angielskiego. Ej, ile?
No wiem.
30 sekund. Wow. Ej, nie lubię tej mapy.
No Mickey, no to jest Miki, a mouse to myszka, nie?
Nie.
Ale się czyta na odwrót, myszkami.
Ej, gdzie ty jesteś?
Tutaj Żydzie.
A, tu jest Żyd. Ej, gdybym tutaj mieli nagrywać, to to był koszmar.
Ej, weź pokaż te swoje, te oczy niebieskie.
O, mam ładną...
Ja jestem blokiem śniegu.
Dzięki, że mi powiedziałeś.
No i co? A i tak nie będziesz wiedział, gdzie to ja jestem.
Mam pomysł. Ej, jak otrzymujemy mieczyk, nie?
I...
No to oni zaczynają szukać.
A jo, ty mieczyk! Włącz Laurę.
Jaką kilaurę? Skąd ty masz aurę?
Ja cię przepraszam, to są takie w ogóle dozwolone takie mody. <laughs> To są takie, no, po prostu takie dozwolone mody, nie? Na tym serwie.
Ej, dobra, mogłem iść tam. Kuźwa, nie wiem, czy zdążę. I tak zawsze powiem.
Dobra, idziemy.
Czekaj, ja chwilę sobie poczekam.
Ej, chodź tutaj, idziemy sklepać tych.
Ej, no czekaj, chodź, ja tu jestem blokiem drewna, chodź. Jestem za tobą. Chodź tu przez te drzwi wejdź.
O, już ta jest!
No chodź tu, tympa ci tu. No to jest tympa.
Ja?
No tak, tempa łyżwo. Aż ty w mordę, oni chyba zaczynają. Już szuka Jasper.
Zabiłem go! Zabiłem szukającego.
Szukający Jasper zginął, pojawi się ponownie za 20 sekund. O, idzie jakiś pedał. Adamant.
Gdzie ja mam się schować? Ja jestem blokiem.
Chodź tu! Masz 7 KP! 6 HP!
Kto ty?
A ja padłem! O nie, dobra, zabiłem go. A!
Agata! Padłeś!
Kto mnie zabił? A ja spieprzałem. Nie, nie. Dobra, zabiję teraz cię. Chodź, chodź kolego. Krzywdy ci oczywiście nie zrobię. Tylko nawalę na śmierć. Uhu!
Nawet nie wiesz, gdzie ja jestem.
Ale wiem, czym jesteś. O, jestem. Ej.
Wojownicy kontra potwory.
Nie, ja tego nie lubię. Nie lubię.
No szukaj mnie, szukaj.
Ej, ale gramy w takie ciepło i zimno, nie? Jak będę blisko ciebie, ty mówisz ciepło albo zimno.
Chyba cię coś boli głowa.
Nie, jak już będziesz mnie widział, okej?
Ciepło. Zimno. Bo cię nie widzę. Coś się skończyła runda?
Nie, 160 sekund jeszcze.
To ja idę się chować.
Ty, no... A... Kurde, to gdzie ty jesteś, szczurku?
Nie wiem.
Ja wiem, czym jesteś, ale cię znaleźć nie mogę.
No bo ja jestem...
O, znalazłem jakiegoś pedała. No chodź tutaj, dobra. No ej, jeszcze żyjesz?
To nie ja.
No, w końcu zginął.
Sam jesteś pedałem.
Malinka 6565.
Zabili mnie!
No, w końcu. Gdzie byłeś?
Byłem przy drzwiach.
Serio? O, ja tutaj cię szukałem.
No.
Dobra.
A wiesz, bo cię trochę, bo ty ślepy jesteś. Załóż bryle, może plus 20. Będziesz widział.
To Boże, ja już założę i będą mnie bolało gały, nie?
No wiem.
Chwila, muszę przyciąć gały.
Ja już, jak założyłem mojego kolegi plus 2, to już mi brało gały.
No mi też. Gałaczu jebany.
No bo masz zdrowe oczy i dlatego.
No, choć to ja w trochę to wątpię.
Co wątpisz?
W moje gały piękne.
Wątpisz?
Piękne, przezroczyste.
No. Takie niebieskie.
Ja sobie zagram rock'n'rolla normalnie.
Ale fajnie ty! Dawaj.
O, widzę cię, jesteś tutaj.
DJ Bobo! DJ Bobo! <laughs>
Ła! Grube nuty, cienkie nuty. Dobra, chodź, idziemy pedałów szukać.
Ej, no nie wyzywaj na odcinku.
Hej!
Nie wyzywaj widzów, człowieku.
Oj, ale...
Bo jeszcze przyjadą tam antyterroryści do ciebie na chatę.
To wtedy ja powiem, że to ty mi kazałeś. To było takie, wiesz, celowe.
O, widzi ta, jaki to kolega. Zgania na kogoś.
A my jesteśmy w ogóle kolegami? Ja przecież cię nie znam, jesteś obcą osobą, którą kręcę bez pozwolenia nago.
No a my... A skąd my się znamy? Skąd my gadamy? Jak my gadamy?
Z tej, no...
Ty zobacz! Ej, patrz, to jest twoje...
Z Royala.
Ej, to jest ugniatarka. Ty, ej, zobacz, chodź tutaj. No chodź tutaj, patrz, ugniatarka.
Ugniatarka to od
Ja. Jebudut. Ej, weź tutaj ustań.
What the fuck? A.
O.
Przejebaliśmy. I to dosłownie.
Chowający zwyciężyli. Umiesz czytać?
Chodźcie, chodź na jedynkę.
Wyglali przez ciebie, ty uda małpo.
Na jedynkę szybko.
Chodź na...
A jestem na jedynce.
Chodź do psychiatryka.
Nie, chodź szybko na jedynkę.
A ja idę do psychiatryka na... Ja idę do psychiatryka na trójkę.
Ale mam laga, człowieku, że wypadłem.
Jestem w psychiatryku już.
No chodź na jedynkę, bo za 30 sekund.
I got the power! Na jedynkę?
No, 30 sekund masz.
Gdzie to pisze? A ja ty. Za 20, za 18 sekund.
20. O, jesteś. Jesteś tu, za tobą jestem.
Za 13.
Chodź. Six Play Games. Nie wiem, dobra. <gasps> Jestem. Kim jesteś? Chyba konferencja padła.
Czaisz, wywaliło mnie serwa.
No właśnie widzę.
Jaki to lol? Czaisz, bo mi się taki ekran jakiś zrobił dziwny, jakiś ty w ogóle. Jakaś nowa technologia.
No to udajmy, że ty zginąłeś.
Poczekaj, idę po cukierka. Idę po cukierka. A chcesz cukierka?
Kurwa, ty jesteś Tak, ja chcę bardzo cukierka.
Ej, chcesz cukierka? Ej, chcesz cukierka?
Tak. A!
Prześlę ci przez pendrive. Dobra, poczekaj, tylko znajdę pendrive'a.
No ślepaku, nie widzisz pięknego arbuzika? O, ktoś do mnie przyszedł. O, obroniłem innego arbuzika. Dobra. To teraz tak. Gramy w hide and seek. Później pewnie nie pójdziemy już. Bo on chce iść na... A fuck, na GTA. Ale nie, nie pójdziemy. Będziemy po tej arence kończyli. Niestety ja sam będę musiał kończyć. Nie, nie. Spotkamy się tam z wami. Okej. O, widzę jakieś pedała. Tam jest Kamila. O, a mamusia już mnie woła, że mam iść na dwór, ale za chwilę. O nie! A! Dobra. Niech on wróci. Będziemy kończyć. I dzisiaj będzie pewnie ten odcineczek na YouTubie. Masz tu z mordę, masz w mordę, a masz. Ja idę, cy. O, jestem.
Idziemy, dzieci, poszukiwać pedałów. Trochę dziwne, że to crafting, ale dobra.
O!
Ej, będziemy za chwilę kończyli, bo już mnie mamusia wołała, żebym szedł na dwór.
Mamusia?
Tak, mamusia.
Mamusia. To ty jeszcze w kołysce jesteś, tak mówisz?
Tak.
W kołysce śpisz.
Powiedziała tata, że mam wynocha na dwór, czyli mnie wypieprza z domu. <laughs> Ja pierdzielę, gdzie tu jest jakieś gówno? Ej, jednego gościa, prawie dwóch zabiłem, ale no padłem w końcu.
Poczekaj, bo ja teraz cycam.
Wow. What the fuck, co? Ej, nie, dobra.
Ja cycam cukierka.
Kończymy ten odcinek już.
Ale podaj link!
Czego?
No tego.
No, ale to muszę jeszcze tam zmontować i wrzucimy.
No ale jak co, to te sceny to tam wytnij, te nie co będą przeklinanie.
No, takie wiesz, niektóre wytnę. Wszystkie z tobą, co mówisz, to wytnę.
Nie! Nie możesz!
Tak! Ty murzy. Dobra. Ja już się ustawiam.
Do widzenia.
Będziemy wszystko kończyli. Tak.
Do widzenia. Zobaczymy się jutro.
Tak, nie, jutro się nie zobaczymy, tak. Więc subskrybujcie, no, subskrybujcie, komentujcie i... Ty, ja walę tak...
Lajkujcie.
Ej, ja tak stanąłem pod murem, walę w powietrze, nie? A oni tak wszyscy walą.
A lajkujcie to subskrybujcie, nie?
Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Dobra. Jeśli chcecie więcej takich też filmików z tym panem XX, Wiktor XX, no chyba dobrze.
To proszę się zgłosić na...
No, to piszcie w komentarzach.
Nie, tu zadzwoń do mnie na numer 997.
To jest idiota. Dobra, to komentujcie i lajkujcie ten odcinek, czyli będzie dużo lajków, to będzie więcej odcinków z tym panem. No i to tyle z mojej strony. Jeśli wam Minecraft się podoba, no to miło mi. No i co? To nara, żegnam się.
Ty się... Narka. Ej, ty już kończysz?
No, narka.